Witajcie, moi drodzy. Parę słów o transpozycjach. Wiemy, czym one są. Są takimi specyficznymi układami energetycznymi i zaraz sprawdzę, bo udało mi się dzięki temu spotkaniu w Rusinowicach, gdzie po prostu wstrząsająco dobrze zadziałały, iż można było je skonfigurować teraz nie tylko na poziomie jaźni, ale i świadomości duchowej. O ja dziękuję. Te transpozycje, dlatego grota istnienia powstała. To już wiem czemu. Dwie noce męczyli mnie ze zrobieniem groty istnienia. Mamy taką nową transpozycję, ponieważ do wymiaru 14 będzie można być, jakby powiedzieć, w czasie tych naszych działań, podróży, przy wykorzystaniu transpozycji włączonym, obecnym. No to jest po prostu fenomen. Ja nie wierzę. I moi drodzy, te transpozycje, które żeście mieli, musiałem, jakby powiedzieć, troszeczkę udoskonalić. Czasami kolorek, czasami coś, ale też przygotowałem kilka wersji. Transpozycja Dom Swój na przykład jest tak ważna, że tych wersji z lekką zmianą tła i tak dalej, zaraz Wam pokażę, jest chyba 10. I Wy możecie sobie, bo są one w plikach do pobrania popko.pl, możecie sobie wybrać, którą chcecie, a możecie je wszystkie wydrukować, bo wtedy z tego jednego pakietu transpozycja Dom Swój, to chociaż ich jest kilka, to każda z nich działa tak samo jak ta druga, ale wasz umysł jemu może się lepiej kojarzyć jakiś kolorek. Ja przygotuję oczywiście materiał taki pod kątem warsztatów i tam oprzemy te nowe warsztaty na transpozycjach, ponieważ dają wgląd całkowity. Jeszcze jedną transpozycję zrobię dzisiaj, bo nie zdążyłem, to się dorzuci. I uwaga teraz, moi drodzy. Zobaczcie, to jest czarna chata. Pięknie zrobiona, musiałem ją nieco zmienić. Czy nawet jej jeszcze nie było. I ja miałem i tylko troszeczkę zmieniłem. Potem mamy, zobaczcie, dom swój. I teraz tych wersji domu swego, zobaczcie, ile jest. One wszystkie są podobne, bo są baletniczki, ale uruchomione są różne tła i wy sobie możecie wybrać. Zobaczcie. To dom swój, to dom swój, to. Czyli ktoś by powiedział, ale to płonie. Energetyka jest wszędzie, przenika domy, przenika powietrze, przenika ziemię i wodę i po stronie energetycznej, tam gdzie jest człowiek, to z reguły widać czernie, no nie? Ale tutaj ta siła emocji jest siłą twórczą, dlatego mówimy tutaj też o ogniu przemiany, więc to się dobrze wtedy kojarzy. No i to jest oczywiście wersja taka, jak widzimy tutaj, artystyczna.
Potem mamy znowu transpozycję, znowu inne tło, znowu inne tło. To samo, ale zobaczcie, przestawienie. Przestawiłem tylko postacie, a i żeby wejść w poziomy do groty, do kuźni tworzenia groty istnienia, musiałem przerobić cały ołtarz, no nie? I on tam ma zawarte kody, których tutaj po prostu nie widać. Znowu zobaczcie, transpozycja, dom swój i to jest chyba koniec domu swego. Nie, to jest jeszcze dom swój, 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 to jest jeszcze dom swój i to ostatnia, która była kiedyś pierwszą, dom swój. I z tego sobie wybierzecie i to, co przypadnie do gustu, jest ok. Ja sobie tam kilka ich wydrukowałem, bo mi się podoba i już. Pamiętajmy, że transpozycje nie muszą wisieć, chociaż są ładne. Jak wchodzimy, przystępujemy do działania, to po prostu mamy. Możecie nawet mieć kolejno ułożone i to będzie, o tym na warsztatach przygotuję materiał i skalę, gdzie transpozycje są ułożone i krótko omówione, z tym oczywiście wejściem w przestrzenie. Tak jak było tutaj na warsztatach w Rusinowicach, ludzie, jak mówiłem, teraz włączamy te transpozycje, o co chodzi, to po prostu to szło. One, zobaczę, wsparły ludzi w tym wchodzeniu w 50-60%, teraz już będzie w 60, prawie 80. To jest niebywałe, niesamowite. Także na razie tylko mówię o samych transpozycjach. Jak nie dziś, to w poniedziałek dopiero będą, bo mamy tutaj te jasnowidzenie, dziewczyny też jeszcze tam pewne rzeczy robią. Nie wiem, czy zdążą wrzucić, ale możecie na popko.pl wejść pliki do pobrania i zobaczyć pod wieczór, czy będą. Bo Magda akurat może będzie w stanie to zrobić, kosztem wiadomo. Tak? A Magda mówi, że wrzucą. I tu mamy trzy transpozycje dla dzieci. Piszę tutaj, zobaczcie, śnienie albo wgląd. Tu śnienie, to jest śnienie, bo dziecko marzy o dziecko i my jak schodzimy do poziomu dziecka, nie, bo to są transpozycje dla dzieci i dorosłych. My jesteśmy dziećmi w oczach Ojca. Więc wtedy pojawia się niewinność i wszystkie furtki są otwarte, bo chwytamy tę wersję nas samych, która jest wszędzie akceptowalna. No później wychodzimy z wizji i znowu jesteśmy nie tacy doskonali. No ale postawę powolutku się gruntuje.
To jest druga, widzicie, transpozycja i to jest trzecia transpozycja, jesteśmy dziećmi. Ta tutaj akurat jest już taka dla dorosłych, zobaczcie, jaki gruby misio, ledwie jedzie na rowerku, no nie? Dobrze. I też możecie je sobie i trzy wydrukować, zwłaszcza dla dzieci, jakby one wchodziły z wami w jakieś wizje, bo jedno się z czymś kojarzy, druga transpozycja z czymś, no i tak łatwiej się w tym odnaleźć. Teraz mamy tutaj transpozycję gniazdo, to jest jedna. Tutaj te transpozycje mają też kolor poprawiony do druku, bo tak ludziom tam wychodziło troszkę za ciemniej i oczywiście jak się widzi to okiem fachowca i później ja to przynajmniej widzę, nie do końca to tak wyglądało, żeby było cudownie. Teraz wszystkie transpozycje są pod druk poprawione. Co prawda ja w RGB tylko to robię, powinienem w cmyku robić, ale drukarki ładnie to łapią i czysto to wygląda. To jest jedno to gniazdo do wchodzenia w przestrzenie. Tutaj jest bardzo... A to mi się dostała. O, czemu to tak? Tu mamy grotę istnienia, a to były dwie plansze przygotowane. One są niby takie same. No nie, zobaczcie, a jak kliknę palcem, o, tu się inaczej to ustawia. Troszeczkę. Ta woda i to już może mieć dla niektórych znaczenie. To po prostu tego nie będzie. Były podstawą przygotowania transpozycji. I zobaczcie, tu mamy transpozycję. Ta jest taka blada, specjalnie tak zrobiona, taka jakby inna, troszeczkę niewyraźna. Na tę grotę istnienia to jest niesłychanie ważna rzecz, bo jak do niej dochodzimy, to tam wszystko powstaje. Dlatego siedzą takie formy, widzicie, forma rzeźby, człowiek, który tutaj jest taki prymitywny, czasami słonik, no tego troszeczkę jest. I zobaczcie, podobne, ale teraz zawsze coś możecie wybrać, no nie? Czyli choć to jest grota istnienia, 14 wymiar, ale już w sobie zawiera też te niższe struktury. Zobaczcie. Tu oczywiście podpowiedź co do chrztu, no nie, taka prościutka transpozycja. Tu jest tle, widzicie, zniknął to sakrum, ołtarz i ona też pięknie działa, swobodę taką luźną daje, więc gdybyście chcieli myśleć, przeżywać coś, zatopić się w jakichś marzeniach, to właśnie taka czysta, goła, jakbyśmy to powiedzieli, może wam lepiej sprzyjać. I znów troszeczkę inne tło tam No, nie ma dużych różnic. Tu na przykład słonik jest, tam gdzieś też tam słonik, ale naprawdę te zmiany mają znaczenie. Tutaj mamy znowu transpozycję przebaczenie. Tu była ta starsza, ona jest mocna, ale nie każdy, jakby powiedzieć, się w tym odnajduje, bo nie rozumie tych pewnych zmian. Tu zrobiłem prościej. Wielcy mistrzowie, czy żyjący, czy nieucieleśnieni, no nie, ojciec tam z tyłu i oczywiście poziomy tutaj do schodzenia, schodzi do nas, medytuje się, kody zawarte są i nie zapominać o tym, no nie, że jesteśmy dziećmi i naprawdę mamy prawo do błędów, bo bez nich nie byłoby ewolucji. Także możecie sobie ją wziąć. Ta jest taka bardzo łagodna, potęgę ojca widać i cały mechanizm, dzięki któremu możemy po prostu wzrastać. To jest tak ładnie ujęte, że wtedy, ale to na warsztatach w Rusinowicach udało się ludziom, nie wszystkim, byście mogli sami, jak zastosujemy pierwsze wielkie przebaczenie, się czyścić. I naprawdę, jak tam zaburzenia jakieś idą, wszystko jest wyczyszczone tak, jakby wielki mistrz Budda czy Jezus was dotykał. Autentycznie osiągnęliśmy ten poziom i można to wykorzystać. Przynajmniej do domu wrócicie, dlatego ten dom swój, nie te transpozycje, no, są w takiej ilości. Tutaj mamy struny, to jest taka jakby kosmiczna i ta, która mi się bardzo podoba, gdzie tu mamy miasto takie dziwne, no nie, takie magiczne, mamy przestrzenie duchowe, energetyczne i widać, że ci ludzie mają bezpośredni kontakt z tamtą rzeczywistością, a struny pozwalają im to zespać. Jak się tego dotyka, uruchamiają albo pozwalają dotknąć mocy wszechświata. Tutaj oczywiście jest transpozycja na śnienie, to ona chyba tam jest wrzucona, tylko tutaj poprawiłem ten przez korektę gamma, akurat wystarczyło przygotowanie do druku. Tu przygotowałem jedną wersję tronu, wy tam mieliście inny troszeczkę układ i ta jest taka najlepsza wizualnie też. No nie, tu macie tak jak w Rusinowicach 1, to 4 tu po bokach, jest dokładnie podłączenie pod tamtę przestrzeń i ludzie co chodzą, co się cieszą, co wiedzą, czym się to je. No i tutaj jest nowa, to jest, dotyczy tutaj jasnowidzenia. No nie, jutro właśnie, jak ktoś z Was by sobie ją wydrukował, to bym Wam podłączył tę transpozycję. I oczywiście osoby, które zakupiły transpozycję wcześniej, nawet te za 200 zł, 4 sztuki, to w ten wtorek, który teraz będzie po niedzieli, no nie, podłączę, jak sobie wydrukujecie, bo musicie mieć to wydrukowane, te transpozycje do tego kompletu. Co prawda tych transpozycji trochę będzie, więc one prawdopodobnie później będą, boję się powiedzieć, bo ich jest sporo, Będą kosztować 300 zł, ale powiem wprost, to jest bardzo mała suma. To jest wgląd, bo wchodzę. Jasnowidzenie jest częścią tego wglądu, jasnowiedzy. Mamy tutaj jeszcze różne inne elementy, które występują, nam pomagają, naprowadzają, podpowiadają, a my nawet nie wiemy jak, bo zauważcie, <clears throat> że czasami czujemy to, czyli jasnoczucie. Jasnowiedza to już jest oklepana, jasnowidzenie jest oklepane, ale nawet ciało biologiczne daje sygnały, przestrzeń daje sygnały, czyli jeszcze inne nasze ciała tutaj informują w sposób nieokreślony, bo my tego nie potrafimy wyczuć, ale wiemy, że to się dzieje, bo jest to przerzucane na język znanych nam odczuć. No nie? Czyli w tym wypadku to jasnowidzenie to jest wgląd i dlatego tak góra kazała napisać wgląd. Bardzo ciekawe. No i oczywiście Wyspa Polan, ognisko Polan. Oj, tutaj to się dzieją cuda. W połączeniu ze strunami to idzie wojować. No i to na razie wszystko. Dojdzie jeszcze jedna do potężnych przemian, ale nie zdążyłem już zrobić. Ja ostatnie dni śpię tylko po 2 godziny, dlatego nawet jak miałem odpowiedzi na pytania, te takie ogólne do Jana, o to byłem taki zmęczony, że nawet tam tak troszeczkę się, jakby tutaj powiedzieć, dziwnie zachowałem. No nie tak szybko leciałem przez te tematy. No i oczywiście tam też mówiłem, że są pewne rzeczy dla was nieosiągalne, ale pamiętajmy, że my mówimy zawsze na dziś. Ja też pewnych rzeczy nie dotykam, ale być może jutro już dotknę. I to samo jest z wami. Mówimy na dziś. I tego nie dotłumaczyłem, miałem potem wyrzuty sumienia. Dobrze, moi drodzy, to tyle odnośnie transpozycji. Będzie wojna. Poza tym no nie ma niczego innego. Albo transpozycje, albo 20 lat u buddystów, ale tam nie ma takich, którzy was czegoś takiego nauczą. Oczywiście jest parę osób, ale czy się do nich dostaniecie i czy wiecie, kto to, to wątpię. To co, moi drodzy? Transpozycje są cudem Edenu, bo przygotowują wejście w światy energetyczne, duchowe, a już jak i widzimy i boskie dla nas, dla Edeńczyków, dla ludzi, którzy naprawdę chcą być lepsi i zaczynają rozumieć, jak to osiągnąć.